Dzień dobry, jest niedziela, 19 czerwca, minęła godzina 14. Maria Zwierzyńska, zapraszam do Studia Lotto. Gierki to minigry internetowe, które pojawiły się w sprzedaży w grudniu 2020 roku. Można w nie grać wyłącznie online na lotto.pl oraz w aplikacji mobilnej. Aktualnie dostępne są 22 gierki. Stawki, za które można grać, zaczynają się od złotówki, a najwyższa możliwa stawka to 50 zł. Dodam, że do tej pory w gierkach padły wygrane na kwotę ponad 200 milionów złotych. A teraz przejdźmy do Multi Multi oraz Kaskady. Na koniec programu podam numer Super Szansy. W Multi Multi każdy sam decyduje, ile liczb typuje i tak typując 10 liczb można wygrać 250 tysięcy złotych. Zachęcam do gry, a już teraz zapraszam na losowanie 20 liczb w Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul, bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 56, 28, 29, 67, 77, 45, 23, 30, 65, 64, 3, 66, 21, 6, 17, 18, 9, 63, 53 i liczba 61. Ta liczba jest plusem. W Lotto chodzi o to, żeby trafić szóstkę. Najbliższa na to okazja będzie we wtorek. Warto zagrać, bo pula na wygrane pierwszego stopnia może wynieść nawet 3 miliony złotych. Dodam, że Lotto jest grą kumulacyjną. Jeśli we wtorek nie padnie szóstka, to w czwartek będzie można wygrać więcej. Każdy los kaskady daje aż dwie szanse na wygranie 250 tysięcy złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Zapraszam na kaskadę.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Wylosowane zostały liczby 6, 4, 24, 10, 13, 1, 18, 17, 21, 11, 8, 22. Najbliższe losowanie Eurojackpot odbędzie się już we wtorek. Teraz do wygrania jest 190 milionów złotych. Przypominam, że w Eurojackpot typuje się 5 liczb z 50 i 2 liczby z 12. Życzę celnych typowań i jak największych wygranych. Zdrapki można kupić w każdym punkcie Lotto. Zarząd spółki Totalizator Sportowy Spółka z o.o. informuje, że 23 czerwca 2022 roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży 10 transz losów loterii pieniężnej Krzyżówka XXL, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą 0638. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer super szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi. 56, 28, 29, 67, 77, 45, 23, 30, 65, 64, 3, 66, 21, 6, 17, 18, 9, 63, 53 i liczba 61, która jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych. Zdobył ją gracz, który miał szczęście w losowaniu takich oto liczb. 6, 4, 24, 10, 13, 1, 18, 17, 21, 11, 8, 22. Jeśli wygrana w jednej grze to za mało, zawsze można zagrać o 2 miliony złotych w superszansie. Jedyne co trzeba zrobić, to aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko 2 zł, oto szczęśliwy numer.
3, 1, 4, 2, 5, 9, 0. Gratuluję wygranych. I na koniec popołudniowego spotkania z grami Lotto zachęcam do gry online. Przez internet gra się naprawdę prosto. Wystarczy na lotto.pl założyć internetowe konto gracza, zasilić je odpowiednią kwotą, następnie wybrać grę i wytypować liczby. Takim sposobem gra już ponad 850 tysięcy osób. Nasze spotkanie dobiega końca, ale widzimy się jeszcze dziś w wieczornym studiu Lotto. Zapraszam na godzinę 21:50, a losowania można oglądać m.in. na antenie TVP3. Do zobaczenia.
Ktoś ma farta, drogie auta i bogatą żonę lub miliony w swej skarpecie dzisiaj odłożone. A tobie starczy dwójka i lotto kolekturka i jest wygrana grana, tydzień w tydzień wypłacana. Bardzo dobrze to rozgrywasz. Szybkie 600 dziś wygrywasz. Tutaj grana jest wygrana. Co tydzień 6 stówek. I co tydzień wypłacana.